Siemanko, z tej strony GlutekPL, jest dzisiaj ze mną Mister Kokosik.
Siemanko.
Jesteśmy w Cube World.
No ja śpię.
Jest to czwarty odcinek. Kokosik śpi, nie ma co, Ja też pośpię sobie trochę. No i ciśniemy dalej.
No żeby nie było, że oszukujemy. No to w tym samym jestem, w tej samej pozycji, co skończyliśmy tamten odcinek.
Co? No. Nagrywamy jeden odcinek po drugim.
Glutek tak samo.
Także nice. Dobra, chodź, idziemy do miasta, bo trzeba dzień zrobić.
Gdzie ty jesteś?
No, cisnę w stronę miasta, także.
A ciemno tu jak.
No właśnie. Wow, spadłem z góry. Trochę daleko mamy do tego miasta.
Mi by się przydało zabić te muchy.
No. Tylko czekaj, najpierw trzeba dzień zrobić.
Dwie.
Coś tam sobie w mieście pokupimy. No i trzeba iść znowu na te muchy, bo na nich się dobrze expi. Idziesz w stronę miasta?
No idę, idę.
No to dobrze.
Prawie za tobą.
Mhm. Coś się gdzieś bije. Słyszę. O, nie toperz? Nie goni.
No ja też słyszę.
O, mucha mnie goni. Ta wiesz, ta dobra. O, nawet dwie. Trzeba tankować na wójcie. Wow, wow, wow. Dobra, chyba nie przytankuję. Pomóż mi. Wow, bo padnę. Dobra, bij. Dobra. Czekaj, pota.
Gdzie ta mucha? Tutaj.
Tu.
Czemu ona lata tak?
Lata jak szalona. Kurde, bo mnie zabije. W końcu. Dobra.
Mam level, mam level.
Ja jeszcze nie. Mi jeszcze trochę brakuje. To dodaj sobie tam punkty. Pewnie jednego punkta ci brakuje do skilla, no nie?
Poczekaj, bo X mi się nie chce włączyć. Jakieś lagi potworne.
U mnie nawet nie.
No.
Już nie laguje. W poprzednim lagowało. Dobra, chodź.
Teraz to do ataku sobie dać?
No dawaj tylko do ataku, bo będziesz miał nowego skilla. Także spoko. Ja już idę w stronę miasta, pośpiesz się. O, mój pies za chwilę będzie miał czwarty level.
Jeszcze tylko 4 expa. Będzie miał level. Idziesz?
No, już. A mój pies, poczekaj. Mój pies ma czwarty.
Tak? To dobrze.
No.
To dobrze. Kurde, zanim dojdziemy do tego miasta. A, kwiatek. Ale jest godzina pierwsza w grze. Temperatura 12 stopni. Tego hum to nie wiem, co to jest. Coś tam się świeci. Pewnie ognisko jakieś albo ognisko. Na przykład. Idziesz? Co tak cicho?
No idę, idę, idę. Myślę.
Nad czym?
Sprawdzam, czy mi się przy bitwie nie wyłączył program.
Aha. Ciśniemy.
Bo ja to mam nagrywanie przystosowane do Minecraftów.
Mhm. Kurde. Daleko trochę to miasto. Nic nie widać. Dlatego tak sprawdzam non-stop mapkę, żeby wiedzieć, gdzie idę.
No, ja też. Ktoś się tu bije.
Coś jakieś zwierzęta słyszę.
A nie, to mnie gonią.
Czy coś.
Gonią mnie.
Co cię goni?
Jakieś mopki. Nie mopki, tylko te. Nie wiem, jakieś magowie.
Aha. <laughs> To uciekaj.
Uciekam, uciekam, ale widzę, że przede mną jest jakaś mega góra.
To którędy ty idziesz, bo ja nie miałem żadnej mega góry. Teraz chyba będzie mega góra. Ogólnie piszcie, jakie byście chcieli serie w komentarzach i dawajcie suby mi. Kokosik ma dużo, 16. Bo on zarabia na YouTubach.
No, zarabiam.
Tyle pieniądzów ma już, że to w głowie się nie mieści.
Mhm.
O, doszedłem do miasta w końcu. Idę, zrobię dzień.
Gdybym zarabiał, to bym się z wami podzielił hajsami.
Tak, tak. Tylko teraz tak mówi. Tu jest gdzieś to inne. Dobra, nie musisz już iść.
Czemu?
No bo ja idę już, zrobię dzień.
A już jestem.
Gdzie ta babka? Dzień dobry. Dziękuję za dzień.
Coś ogólnie będziesz kupował albo sprzedawał, bo ja bym sprzedał. Co?
Nie wiem, czy mam coś do sprzedania.
I zobaczę, czy ten... Gdzie ja w ogóle idę? Czy nie ma jakiejś broni dla mnie?
Ja nic nie mam do sprzedania, ani nic.
Mhm. A ci buczy ten mikrofon, jak ruski czołg. Kurde, czemu te drzwi wariują? Co? Dobra, gadaj. Coś dla mnie, coś dla mnie. Ile ja mam w ogóle? 14. To jest dla ranchera.
Poczekaj, gdzie były te ananasy?
Nie wiem, tam gdzieś na polu. Dobra, to sprzedam to, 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 to. Kurde, nie. Tego lepiej nie. To nie. To sprzedam. To zostawię. To sprzedam. Ej, mam dla ciebie naramienniki.
Mhm.
Także zaraz ci dam. Tu nic. Licorice Candy. Mam jakieś ten, dla kolejnego zwierzaka. Mam jakieś jedzonko. Ty masz w ogóle...
Nie da się mieć ten...
Co?
Nie da się mieć no dwóch zwierzaków
Da się.
w jednym czasie.
No w jednym czasie nie, ale da się normalnie mieć kilka.
Poczekaj, gdzie jest ten sklep z tymi jedzeniami dla zwierzaków?
No ale tam tylko jest ta guma.
Aha.
Tu już nic nie ma. Po co ja tu przyszedłem? Aha, wiem, po butelki.
O,
Co?
widzę, no...
O, chyba ja mogę już kupić ten. Nie, 10 silverów, a to taki.
Co?
No, jak to się nazywa? Lotnie. Dobra, już więcej się nie da. To za ile? A, dwa. To też dwa. Wszystko do sprzedania takie tanie.
Czemu nie mogę tych ananasów zbierać?
No bo może są niedojrzałe?
Nie, są dojrzałe.
Dobra, idę dalej. Nic tu nie ma. Może jakaś ten zbroja będzie dla mnie?
Czemu te drzwi tak wariują? Kurde, znowu stoi. Witaj. 6, 7 mam lepsze. To jest dla maga. Roach. To można kupić. Roach. To jest na 17, a ja mam 14. Czyli więcej nie ma na plus 14, tylko to. Okej. Czemu ja mam dwie latarnie? To kupiłem.
O, mam 40 butelek z wodą. A z czego się robi te potki?
No, trzeba mieć te kwiatki takie serduszka. Mieczyk jeszcze, może jakaś broń będzie. A nie, byłem już tam w sklepie z bronią.
Opłaca się formułę kupić?
No ja zawsze kupuję jak jest. Ananasy trzeba pozbierać. I możemy cisnąć dalej. Czemu nie chcę zbierać? Aha, bo mam. Widocznie. Nie. Tobie też nie chciało zbierać?
No.
Czemu?
Nie wiem właśnie.
Może mam. A dobra, nieważne. Teraz idę do... Polepszyć sobie broń. To tutaj. Trade District. Tam trzeba iść crafting. Ty polepszasz sobie broń, czy nie?
A gdzie się polepsza?
W kuźni. Wiesz, gdzie jest kuźnia, czy nie?
Poczekaj.
Chodź.
Nie wiem.
Chodź za mną.
No idę, idę.
Mhm.
Ty cały czas masz tą maczugę?
Tak. Bo jest dobra, wystarczająca dla mnie. Ma 9 damage'a, także wiesz.
Tak?
No.
To wiem, dlaczego ty już koksisz. Przecież ty masz dwa razy damage'a.
Co mówisz?
Ty masz dwa razy więcej damage'a.
<laughs> Czemu mi tak laguje dzisiaj, no?
No. Teraz...
O, 3 te... Wow, ale tego mi się trafiło. Tu jak nie masz tego drewna, to nie masz nic do zrobienia tam. Chyba że masz drewno, to dasz?
No nie mam drewna.
Nie masz? Mhm. To tutaj trzeba.
A jak polepszyć ten mieczyk?
No już ci powiem. Silverman.
Bo mam żelaza 17.
No i tutaj stajesz przy tym, no i polepszasz.
No i klikasz ten mieczyk, no ten mieczyk, nie?
Jaki mieczyk?
No na dole, nie?
Gdzie ty? Przecież ja ci mówię w ogóle gdzie indziej.
Aha. Poczekaj. Gdzie?
No tutaj. W tym.
Dobra, chyba już nie mam klocków.
Który to budynek? Aha, tam.
No, 10 damage'a mam już w tym.
I tutaj przy tym stole?
Tak.
Czy przy kowadle?
Przy tym stole. Co ty przy kowadle robisz? Da się tu coś zrobić?
Nie wiem, patrzę tylko.
Aha, nie mogę amuletu. 7 HP, 7, 6, 7, 9. O, to trzeba by było zrobić. 6, 3, 6, 4, 15, 11.
No i jak jestem przy tym stole, to co?
No to tam polepszasz. O, shit, zrobiłem sobie dwa razy rękawice. Cholera. Już anvil. Nie da się tego cofnąć? Nie no. Lipa. Zrobiłem sobie dwa razy rękawice. Chcesz? Tylko nie wiem, czy to... A, raczej dla ciebie nie. Muszę sprzedać. A, mam dla ciebie te naramienniki. Trzymaj. Tu. Trzymaj. Kurde. Trzymaj. I ciśniemy dalej.
<clears throat> Nie wiem, jak tu się polepsza, ale...
Ciśniemy dalej, bo już trzeba kończyć w sumie.
Muszę to ogarnąć później.
Wziąłeś te naramienniki?
Nie.
No to. Nice. Trzeba dobić ten... Ja muszę dobić level 5. Mam 152 expa na 180. Także myślę, że dobiję szybko. Przynajmniej mam nadzieję. Czemu mój pies ma znowu trzeci level, nie czwarty?
Tak w ogóle to ile nagrywamy?
No chyba już nie wiem, z 15 minut chyba. Myślę, żeby kończyć.
Jeszcze za 3 minuty, bo mi się tak wydaje, że z 12.
No. Ej, chodź zabijemy tego byka. No byka.
Którego?
Jedyne są byki. O, ten krasnolud. Zabiję go. Chodź tu, krasnoludzie. Ale damage, omg, glutek, omg, jaki damage. Chodź tutaj na tego byka. Tylko we dwóch go musimy bić, bo on jest mega silny.
A, tu są dwa.
No, dobra, jeden mnie goni. Bijemy go.
Ale...
Chodź, wbijaj się.
Czekaj, muszę potem. Czekaj. Weź go, odciągnij, atakuj go. No mówię, odciągnij go. Uciekaj, uciekaj. W moją stronę biegnij, a nie w drugą.
Oh fuck.
Co, zginąłeś?
Nie, prawie że.
8 HP, omygy. Czekaj, zmienię sobie na poty, żeby pożyć trochę. On ci nie goni, wiesz o tym? On bije twojego psa i mojego. Chodź tu, pomóż. Pij potę i pomóż. Wow, jaki damage. Aha, nice, znowu kokosik. Wyszedł? Dobra, ubiję tego byka i koniec. Kokosik jesteś?
No jestem, jestem.
No to dobrze.
Coś nas rozłączyło. Bo tu byk idzie.
Pomóż, pomóż. Co?
Chodź tutaj, do mnie. Tu jest byk.
Ale i mnie goni byk.
O fuck, tu jest ten, co go ten.
Ja go przecież mam, tego co atakowaliśmy.
Tutaj chce bić.
Tego co atakowaliśmy, to ja go mam.
Nie, ja mam go.
No chyba nie. Bo mnie goni. Ja go oderwałem od psów, bo atakował psy. Wow, jaki damage zadaje. Mi się poty kończą. Nie, proszę cię, nie bij mnie. Przeżyję to, muszę go zabić, muszę.
Gdzie ty jesteś?
No, na mapie sobie popatrz.
Nie widzę cię na mapie.
Bo wyszedłeś
Z czego?
z serwera, nie macie w ogóle na serwerze.
Jak nie mam mnie?
No normalnie cię nie ma, no. Tak cię nie ma. Pisk. Jaki silny. Wow, bo zginę. No, 12 expa. Tylko. Dobra, Kokosik, tylko się pożegnasz i tyle. To koniec tego odcinka. Kokosik nie ma go na serwerze. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Link do kanału Kokosika podam w opisie. To wszystko, na razie.
A siemanko.